Cześć, misiaczki. Hi. It's me, I T. It's me, I T. <laughs> It's me, I T. To jest z TikToka? No bo odcinek biura taki, no o nie, ja się boję ciebie. Ja się boję, że ty coś zrobiłaś na tym odcinku strasznego. Że coś... Uroczy jest jak mało kto. I nie wiem czemu wcześniej mi umknęło to. <laughs> Będzie więcej piosenek z Disneya z moim wykonaniem. Bo jak, jak chcecie, to będzie. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Ale nie no, piosenki z Disneya są fajne. Lubicie bajki? Ja chyba, chyba lubicie bajki. Nie mieliście by lubić, no nie? Robiłam. Zostawcie moje masło. Czemu Bella jest taka niemiła? <laughs> Zostawcie moje masło. Co ty chcesz? To z czym mamy jeść kanapki? Nie moja sprawa. Masło jest moje, sobie kupiłam, tak? To nie ma dyskutowania, Sumiano. No, dobra. I <laughs> to szybko. To szybko ten tekst. No idź. No i co teraz? Co te... Nie rozumiem w ogóle. Nie rozumiem, o co ci chodziło w tej scenie, ale dam ci serduszko. Bo jestem chora. Y, odcineczek piętnasty, tak? No dobra. Mm. Boję się. Proszę się. Nie, weź proszę. Ej, co gadaliśmy? Ja już nie mogę. Ja już nie chcę. Mam dość. To oglądaliśmy. Dobra. Hmm, ciekawe, co mówią w wiadomościach. E, uważajcie, podpalacz. No dobra. No wieszko. Straszne to jest. Nie jestem już w więzieniu. Bo z niego uciekłeś. Podpaliłem pióro Teaginy, to przesada. Będziesz mi chciał. O nie się nie, bo ja ty masz chore pomysły, jest straszne, co ty robisz. Ja się boję ciebie. Jest... <laughs> Boję się. Okropne. O Boże. Aż ciarki mnie przeszły. Oh my god. Okej. Doceniam. Doceniam małe gesty. Ksenowium. O, rajstopy, kochanie. No akurat na zimę się przydadzą, faktycznie. Dobrze, Pieszko, że ja wywaliłaś serce, skoro tak o tobie źle mówi. No, dobrze. Aleczka Fiola, dziękuję bardzo. E, Lala Lesti, dziękuję bardzo. Ej, mi się... Macie jakieś filmy do oglądania? Chyba jakieś powinny nowe się pojawić. No co, wiecznie będziemy prezenty otwierać. Coś jest dziwne to uniwersum? No tak, uniwersum naszych live'ów są... Ja, ja nawet się gubię, co się tu dzieje. <laughs> Okej. Eee, idę, rób, rób, kochanie, rób słoneczko moje ukochane, misiaczku. <laughs> Nie macie dość, jak ja tak wam mówię. Kochani moje słoneczko, misiaczko. <laughs> Nie macie dość. Oh my gosh. Podoba mi się. Nie ma nic, nic dla mnie nie robicie, żadnych arcików dla mnie nie robicie, ani filmów. I po co te live'y ja robię, jak nie ma żadnych artów do oglądania? <laughs> e, w sumie widziałam w topce jeden. Widziałam. Widziałam w topce, może jeszcze uda mi się go znaleźć w takim bądź razie. Nie no, nie, już mnie coś bierze, naprawdę muszę znowu nos wydmuchać. Nie wierzę, ciągle choruję, jestem, to jest straszne, ja ciągle jestem chora. Oh my gosh! Cztery dni temu. Teraz pytanie brzmi, e, jaki odcinek nie oglądałam? Chyba wszystkich nie widziałam. Pamięta ktoś? Historia Teaginy. Biuro imprez wesa- chyba widzieliśmy? Dzień dobry, dzień dobry. To nie jest to, co było skopiowane? Tak, Flowers, tak, tak. No faktycznie. O, tutaj jestem przebrana też za wiedźmę. Kto oglądał Agatę? Down, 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 down. A tutaj, dobra, nie widziałam tego. Nie, nie widziałam. Nowy albuczek, ale tu nie ma albuczka. A tu masz. Faktycznie. Tu mamy albuczka. Oh my gosh. O, super pieseczek się ucieszyła, że ja tu stoję. Oh my gosh. A może nie? Ja już się cieszę, to pewnie chodziło o coś innego. O nie. Tak? O Boże, so cute! Tylko czemu Aitea płacze? Jeju, biedna Aitea. Ona płacze. Ej, to może łzy przez katar. O, faktycznie. Ej, faktycznie, tak może być. <laughs> Czekaj, czy ona się na mnie wkurzyła? Przepraszam. E, mini myśl. Dziękuję bardzo. Z, nie, nie, za dwadzieścia pięć nie, więcej. Więcej. <laughs> More. E, nie no, ja żartuję. Ładny art o tobie. O, faktycznie, tak, bardzo ładny. Widzieliśmy go. Dziękuję, kochanie. Aha, dobra, obejrzymy najpierw ten odcinek i ja ci wyślę zwierzaczka, e, jak obejrzymy odcineczek, bo nie da się mi wejść teraz w ten, tą zakładkę. Koraidusia mi coś dała! Konfeti! Dobra, Koraidusia, potem idziemy obejrzeć twój, e, twój domek. E, czekaj, ja pewnie zapomnę, to jestem zaprzedzieć w notatniku. Tak? Dobra, idę do szkoły. Czekaj, a nie oglądaliśmy tego Janeczek. Hejcia. Oh my god. Hej. Do, od urodzenia. Okay, to chodźmy. Czekają na nas. Oh my god, to jest moja nauczyciel. Czemu muszę... <laughs> A ta już zasnęła. <laughs> Co, co? Jupi. O. Ustawcie się. Leo z Sarą, dziewczyną z innego liceum. Niko, co tam chcesz, dziecko? <laughs> Bo chłopcy nie powinni mieć domku z chłopcami. Co? Czekaj, co? Chłopcy nie powinni mieć domku z chłopcami. Przeczytałam, chyba tam było, bo dziewczyny nie mogą mieć domku z chłopakami, a, chciałam, a ja przeczytałam, bo chłopcy nie powinni mieć domku z chłopakami. O Boże, czemu ja źle czytam? A może tam źle było napisane? Jestem grzeczna, staram się ostatnio być grzeczna. M S P dwa. <laughs> Ehm, racja. Ej, coś mi tu nie gra na liście. Niestety Lucy będzie musiała mieć domek z chłopakami, chłopcami. Oh my god, nie, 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 nie. Co na to się? Dlaczego? Co jest? Nie ta... Co się dzieje? Może ona jest chłopakiem? Jej sobie łóżko! Oh my god. <laughs> Okej. Pójdę na spacer. O, jakaś kula ją zaatakuje. Biegnij, biegnij! Kto grał Lara Croft? Biegnij! A, nie. Co to za moc? Ta czarna kula to ja? A ją zrobiłam? Halo? Może pani wejść? <laughs> Ja, to ja, to ja! Znowu. Czekaj! Ja nic nie rozumiem. Dobra, em, obejrzymy kwiat. Oglądamy tylko ten. I oglądamy dalej. Nadal w to nie wierzę. Miau, miau, miau! <laughs> Co to? Co to było? Co się stało? Myky? Ej, słodziarku! Jaki ty słodki! Zabiorę cię ze sobą! Oh my god, transformation! O mój Boże! Boże, co my god, to ja! Kim ty jesteś? Słońce, nie bój się. Gdzie jest ten kociak? Boże! Skarbie... Byłam kotkiem. Czekaj, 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 czekaj. Boże, nie zdążyłam. Jestem czarodziejką. Oczywiście. Lora, wróżka, strażniczka. O my, Lora się nazywam. A czemu nie Flora? Nie, może być Lora. Brawo. No, jak coś mam na imię Lora. Kotek. Ale słodki kotek. Nie opuszczaj mnie teraz, Lora.
To jest koniec. G, gram nauczycielkę i, i Lorę. O, so cute. Może ja nie mogę znaleźć tego być, że byłam kociakiem. Yeah. <laughs> So cute. O my god, brakuje mi takich uszków, nie? I wtedy bym mogła mówić miau, it's me I D. Miau. <laughs> Dobra. <laughs> Nie róbcie mi. <laughs> Straszyłam się. <laughs> Niedawno go subskrybowałem, pozdrawiam. O Boże, ktoś ma małą teaginkę. O Boże. Boże, mała teaginka. So cute. O, o Boże. Boże, jakie to słodkie. To twój kotek. Słodki. <laughs> Dobra, idziemy do Koralitusi. No. O, wow, czaszki, ogień, super się zapowiada. E, masz nawet swój kamper. Wow. Więcej czasek. Mm, tutaj mam warzywka. Czy jesteś fit? Tutaj mamy jakieś straszydła. Na górze zapas dyń. E, nie masz, nie masz sypialni, to chyba po prostu śpisz w kamperze, wydaje mi się. A mój, mój piesek, piesek, kotek? Już, już, już zwiedził twój domek. Tego domek pięć na pięć, tylko nie wiem, gdzie ty śpisz. Chyba pięć. No dobra, skoro śpi-, gdzie? Którymi? No to co? Będziesz ma- moknąć i marznąć, jak będzie padać. X D? Janinka, nowy film ma. Zobaczymy. Puma. Tak, mój kochany Pumuś. O może, dziękuję. Oh my gosh. E, już głaskałam dzisiaj zwierzątka. E, no dobra, teraz, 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 teraz miałam obejrzeć film Kwiat, podłoga cztery osiemnaście. O Boże, zielona Majka, dla mnie to nowy serial. Balony! Oh my, Teagina szuka zaginionych fanów fanki. O, bo to jest zapowiedź chyba. Jessie, dziękuję za pozderko. Dziękuję bardzo. Nic nie widzę. Nowy serial. Oto nowy serial. Yy, ten serial będzie opowiadał o Teaginie, która jest smutna, bo wszystkie fanki zniknęły z M S P dwa. <laughs> O Boże, fajnie. Dobra. Boże. E, była lekko zaskoczona, że jej w domu nie ma ani jednego fana. E, ogólnie oprócz jej nikogo nie było. Ja już wam powiem, dlaczego nikogo mi w domu nie ma. Te głupie wróżki popsuły grę.
E, bo, bo przez y, większość zwierzaczków powoduje błąd, który sprawia, że e, nie można mi wejść do, do domu e, telefonu na przykład i wyskakuje błąd. I, i dlatego moje, moje wangi już nie, nie głaszczą mi zwierząt, bo y, jak wejdą mi do domu, to utkną w nim i nigdy nie wrócą, y, nigdy nie wrócą. <laughs> Jestem. Każę wam. Taka ty fotografia. Fotogeniczna jesteś. Jesteś fotogeniczna, kochanie. Jaka słodka. Boże, ona jest taka grzeczna. O Boże. Co ja ci robię? Kurzam cię pewnie, nie? Kurzam cię? Kurzam? Powiedz coś. Dobra, wypuszczamy. Już, już wypuszczam misia.